Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy się widzimy. W ostatnich dniach wszyscy w Polsce zajmują się niezwykłym ludzkim nieszczęściem, jakim jest kolejna powódź, która nawiedziła nasz kraj, ale świat idzie dalej naprzód, podobnie jak wojna na Ukrainie, gdzie również dzieje się bardzo wiele. W ostatnich tygodniach Rosjanie podjęli próbę przeprowadzenia dużej kontrofensywy na terenie obwodu kurskiego, gdzie dopiero osiemnastego lub dziewiętnastego września wojska ukraińskie zdołały skutecznie zatrzymać rosyjskie natarcie. Wspomniana ofensywa nie jest może wielkim sukcesem Rosjan, ale wiele wskazuje na to, że na terenie obwodu kurskiego Rosjanie zdołali odbić chociażby Gordijewkę, co może mieć spore znaczenie dla oddziałów ukraińskich walczących na północ od wspomnianej miejscowości. Rosjanie trzymają się także w Krasnooktriabskoje i Snagostie. Jednocześnie sukcesy militarne na terenie obwodu kurskiego nie przekładają się na większe sukcesy w rejonie Beriańska czy na Donbasie, gdzie wojska rosyjskie muszą płacić sporą daninę krwi za utrzymanie swoich zdobyczy terytorialnych. Kolejne sukcesy Rosjanie mieli odnieść natomiast w powietrzu, gdzie poważne straty w postaci dwóch zestrzelonych Su dwadzieścia siedem Flanker i jednego zestrzelonego MiGa dwadzieścia dziewięć miało ponieść ukraińskie lotnictwo wojskowe. Zacznijmy od tego, że utrata aż trzech maszyn bojowych w stosunkowo krótkim okresie czasu była bardzo bolesnym ciosem dla Ukraińców, którzy od dawna cierpią na brak odpowiedniego sprzętu. Samoloty państw natowskich, korzystających do niedawna z poradzieckiego wyposażenia, stopniowo się kończą, a co za tym idzie zestrzelenie, utrata czy poważne uszkodzenie poradzieckiego samolotu należącego do sił powietrznych Ukrainy stanowi dla nich poważny cios. Zgodnie z doniesieniami płynącymi z pól walki na Ukrainie, w dniu piętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w godzinach wieczornych doszło do serii potyczek powietrznych z udziałem samolotów ukraińskich i rosyjskich. Zgodnie z doniesieniami potwierdzonymi między innymi przez niektóre państwa natowskie, a dokładniej natowskie serwisy, w tym między innymi bułgarski serwis Bulgaria Military, starcia te zakończyły się zniszczeniem co najmniej dwóch ukraińskich ciężkich samolotów wielozadaniowych Su dwadzieścia siedem, jak również jednego myśliwca wielozadaniowego mig dwadzieścia dziewięć. Zdaniem między innymi bułgarskich dziennikarzy, do zniszczenia wspomnianych maszyn doszło podczas walk w nocy z czternastego na piętnastego września. Jak do tej pory była to jedna z większych bitew powietrznych stoczonych nad Ukrainą od początku wojny.
Poprzednia wielka potyczka samolotów wielozadaniowych miała miejsce na samym początku wojny, piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w rejonie Żytomierza. Wówczas duże siły rosyjskie, złożone z samolotów wielozadaniowych Su trzydzieści i Su trzydzieści pięć, wdały się w walkę z ukraińskimi Su dwadzieścia siedem i migami dwadzieścia dziewięć. Niestety piloci szczycący się mianem duchów Kijowa nie dali wówczas czadu i musieli uznać wyższość Rosjan, którzy zapisali na swoje konto zestrzelenie co najmniej czterech Su dwadzieścia siedem z ukraińskimi znakami w rejonie Żytomierza. Wówczas straty poniesione przez ukraińskie lotnictwo wojskowe nie były jednak aż tak odczuwalne dla strony ukraińskiej. Na wyposażeniu lotnictwa ukraińskiego znajdowało się wówczas co najmniej dwadzieścia sześć samolotów Su dwadzieścia siedem w różnych wersjach. Można wspomnieć o Su dwadzieścia siedem S, Su dwadzieścia siedem P czy wariancie U B. Wreszcie Ukraina miała co najmniej pięćdziesiąt samolotów mig dwadzieścia dziewięć w stanie operacyjnym. Oprócz tego na różnych składach sprzętu Ukraińcy mieli co najmniej kilkadziesiąt maszyn nadających się do roli magazynu części zamiennych, które można było stopniowo rozbierać i przywracać do stanu lotnego w miarę potrzeb. W kolejnych miesiącach zresztą to następowało. Ukraińskie samoloty często były maszynami, które wymagały przeprowadzenia daleko idących modernizacji, na które przez całe lata, zwłaszcza w latach dziewięćdziesiątych i na początku lat dwutysięcznych, po prostu nie było pieniędzy. Dobry przykład stanowiły wydarzenia z okresu Euro dwa tysiące dwanaście, gdy do zapewnienia osłony powietrznej imprezy konieczne było ściąganie samolotów z jednego pułku do drugiego, byle tylko była możliwość stworzenia choćby jednej pary dyżurnej na lotnisko. Po dwa tysiące czternastym roku na Ukrainie zmieniło się wiele, ale nadal znaczna część ukraińskiej floty samolotów bojowych, która została odziedziczona po Związku Radzieckim, nie nadawała się do lotu. Warto także podkreślić jeszcze jedno. Rosjanie doskonale zdawali sobie z tego sprawę. Jedna z największych walk powietrznych nad Ukrainą z dnia piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku według strony rosyjskiej miała zakończyć się zestrzeleniem czterech Su dwadzieścia siedem i jednego miga dwadzieścia dziewięć. Zadanie Ukraińców polegało wówczas na obronie przestrzeni powietrznej nad miastem Żytomierz, w rejonie którego Rosjanie atakowali zakłady remontowe broni pancernej. Oczywiście informacje na temat działań prowadzonych przez Rosjan nad Żytomierzem w pierwszych tygodniach wojny nie zostały przedstawione szerzej w polskich mediach, natomiast to też nie jest tak, że na temat wspomnianej walki nie wiadomo nic. Otóż zdaniem niezależnych źródeł w dniu piątego marca Ukraińcy mieli utracić w rejonie Żytomierza co najmniej jeden nierozpoznany samolot.
Ale w kolejnych dniach przyznali się do utracenia całego szeregu innych maszyn, w tym kilku Su dwadzieścia siedem, z których trzy z numerami bocznymi niebieski dwadzieścia sześć, czterdzieści sześć i czterdzieści osiem miały zostać poważnie uszkodzone w rosyjskim ataku na rezerwową bazę lotniczą Kanatowo. ósmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Ukraińcy przyznali się także do utraty jednego miga dwadzieścia dziewięć z czterdziestej Brygady Lotnictwa Taktycznego, co również można pośrednio powiązać z działaniami prowadzonymi w rejonie Żytomierza. O maszynie wiadomo bowiem, że została utracona niedaleko Kijowa, a Żytomierz, biorąc pod uwagę rząd wielkości, jakimi posługują się Ukraińcy, leży niedaleko Kijowa. Obraz owej pierwszej dużej potyczki pomiędzy lotnictwem ukraińskim i rosyjskim nie byłby pełen, gdyby nie powiedzieć o stratach Rosjan. Bezpośrednio z działaniami prowadzonymi tego dnia przez obie strony w rejonie Żytomierza można powiązać utratę tylko jednego Su trzydzieści S M pilotowanego przez podpułkownika Aleksieja Hasanowa, chociaż tego dnia doszło także do strącenia dwóch Su trzydzieści cztery w rejonie Czernichowa oraz Hrabiwki. Wiadomo także, że jeden Su trzydzieści S M należący do lotnictwa morskiego został utracony w rejonie Basztanki. Tak czy inaczej starcie w rejonie Żytomierza zakończyło się albo remisem, albo nieznacznym zwycięstwem Rosjan. Aktualnie wiele wskazuje na to, że było podobnie przy okazji tego ostatniego starcia, chociaż ostatnią potwierdzoną stratą w ukraińskich siłach powietrznych pozostaje zniszczenie pierwszego ukraińskiego F szesnaście. No i trzeba tutaj uczciwie przyznać, że jeżeli doszło do kolejnych strat samolotów Su dwadzieścia siedem, no to ten rok dla samolotów Su dwadzieścia siedem służących w ukraińskim lotnictwie wojskowym byłby niezwykle trudnym okresem, ponieważ maszyny te poniosły ciężkie straty, także podczas walk nad obwodem kurskim, gdzie nadal znajdują się oddziały ukraińskie. Rosjanie tylko w tym roku zdołali zapisać na swoje konto dziewięć zniszczonych lub uszkodzonych ukraińskich samolotów Su dwadzieścia siedem. Biorąc pod uwagę ilość strat poniesionych od początku wojny przez Ukraińców, oznacza to, że w ukraińskim arsenale pozostało już bardzo niewiele maszyn tego typu. W najgorszym pierwszym roku wojny Rosjanie zniszczyli lub poważnie uszkodzili, i są to potwierdzone dane, co najmniej szesnaście samolotów Su dwadzieścia siedem. W drugim roku wojny Ukraińcy musieli spisać ze stanu swojego lotnictwa jeszcze dwa kolejne Su dwadzieścia siedem.
Oznacza to, że konieczne okazało się przywrócenie przynajmniej części z ukraińskich maszyn do stanu lotnego i wykorzystanie do tego celu maszyn stojących w składach sprzętu. W tym roku potwierdzono zniszczenie lub uszkodzenie co najmniej dziewięciu samolotów tego typu, jak do tej pory. Natomiast te trzy samoloty, które Rosjanie twierdzą, że zestrzelili na terenie obwodu kurskiego, jak do tej pory nie zostały uznane za potwierdzone ukraińskie straty. Możliwe, że to są samoloty poważnie uszkodzone, uszkodzone lub też, że Ukraińcy się do tej straty nie przyznają, a niezależne źródła nie będą w stanie tego zgłoszenia zweryfikować. Tak czy inaczej, najprawdopodobniej obecnie Ukraińcy mają samolotów Su dwadzieścia siedem bardzo mało. Trudno dywagować, ile to jest obecnie, jednakże nie jest to liczba wystarczająca do prowadzenia operacji bojowych na dużą skalę, o czym świadczą coraz głośniejsze doniesienia o rychłych dostawach kolejnych typów zachodnich maszyn na Ukrainę. Dodajmy do tego nieliczne F szesnaście, z których jeden został utracony w bardzo niepokojących okolicznościach, najprawdopodobniej na skutek błędów w pilotażu, co świadczyłoby o niezbyt wysokim poziomie wyszkolenia ukraińskiego personelu, lub na skutek bliskiej eksplozji drona, tudzież innego celu powietrznego, co też nie wystawia ukraińskim pilotom najlepszej recenzji. Oczywiście F szesnaście nie będzie jedynym typem samolotu bojowego produkcji zachodniej dostarczonym na Ukrainę i biorąc pod uwagę ostatnie deklaracje, wydaje się, że ktoś wreszcie idzie po rozum do głowy. Dlaczego? Ano dlatego, że po tym jak kilka miesięcy temu padły deklaracje przekazywania Ukraińcom samolotów Mirage dwa tysiące, teraz pojawiły się graniczące z pewnością zapewnienia na temat dostaw samolotów Jas trzydzieści dziewięć Gripen. Te zaś były projektowane do prowadzenia działań operacyjnych w warunkach zbliżonych do tych, w jakich obecnie walczą Ukraińcy, a więc w sytuacji, gdy trzeba korzystać z przygodnych pasów startowych i stawiać czoła przeważającym siłom nieprzyjaciela. W warunkach, gdy obsługę samolotów mogą stanowić słabo wyszkoleni rezerwiści. Dostawy maszyn zachodnich są istotne nie tylko dla Ukraińców, dla których w niedalekiej przyszłości będą stanowiły o być albo nie być, ale także, i tu pewne zaskoczenie, dla Rosjan. Tutaj należy podkreślić, że lotnictwo rosyjskie tylko czeka na okazję do sprawdzenia się w walce z maszynami zachodnimi, które nawet w starszych czy biedniejszych wersjach wyposażenia mogą dostarczyć Rosjanom cennego materiału porównawczego i pozwolić na dopracowanie taktyki wykorzystania ich lotnictwa. Sami Rosjanie czują się bardzo pewnie, co jednak nie jest zbyt dobrym podejściem.
Wprawdzie udaje im się często razić cele na terenie baz kontrolowanych przez Ukraińców, ale sami Ukraińcy też potrafią odnieść spore sukcesy w atakowaniu rosyjskich lotnisk wojskowych. Zresztą o tym, że trwa polowanie na Su dwadzieścia siedem prowadzone przez Rosjan, mogą świadczyć także doniesienia płynące ze strony samych Rosjan, którzy kilka miesięcy temu byli zmuszeni przyznać się, że ich własna obrona przeciwlotnicza dokonała zestrzelenia własnego samolotu tej klasy. W tych warunkach wszystko wskazuje na to, że zwalczanie ukraińskich samolotów Su dwadzieścia siedem i mig dwadzieścia dziewięć zyskało wysoki priorytet wśród listy zadań przedstawionych rosyjskim siłom zbrojnym. A to oczywiście nie jest dobra wiadomość dla Ukraińców, o czym jednak będziemy rozmawiali za chwilę. Tak czy inaczej, starcie powietrzne nad rejonem kurskim zakończyło się według Rosjan sukcesem ich lotnictwa, które prowadziło operacje osłonowe dla własnych samolotów szturmowych, które od początku walk w rejonie Kurska są wykorzystywane na bardzo dużą skalę. Rosyjskie myśliwce mają za zadanie zabezpieczenie działań własnych samolotów szturmowych, a także innych maszyn przeznaczonych do takich zadań, do których zaliczają się chociażby także śmigłowce i bombowce frontowe. W tej ostatniej roli kolejny bliski krewny ukraińskich flankerów Su dwadzieścia siedem, czyli Su trzydzieści cztery. Jednym słowem, prawie wszystko zostaje w rodzinie. Tak czy owak, Ukraińcy od kilku dni chwalą się zatrzymaniem rosyjskiej kontrofensywy i ponownie zrobiło się cicho o działaniach lotnictwa obu stron, co sugeruje, że przynajmniej na razie Ukraińcom po raz kolejny udało się utrzymać na terytorium przeciwnika na terenie obwodu briańskiego i kurskiego. Dokładny przebieg walk powietrznych toczonych przez siły powietrzne Ukrainy i Rosji nad obwodem kurskim nie jest aktualnie znany. Informacje na ten temat, które będzie można określić mianem mniej lub bardziej potwierdzonych, pojawią się dopiero za jakieś dwadzieścia parę lat, gdy możliwy będzie szeroki dostęp do na przykład ukraińskiej dokumentacji, ale już teraz można zwrócić uwagę na kilka wątków. Po pierwsze, Rosjanie skierowali do wsparcia swoich sił zbrojnych na terenie obwodu kurskiego znaczne siły lotnicze, które skupiły się głównie na atakowaniu celów naziemnych. W pierwszych dniach czy nawet tygodniach walk w rejonie Kurska Rosjanie często atakowali własne wojska. Natomiast biorąc pod uwagę pewne sukcesy rosyjskiej kontrofensywy, trzeba podkreślić, że ten problem musiał zostać przez samych Rosjan rozwiązany, a to mogło zostać osiągnięte na kilka sposobów. Pierwszy z nich to dokładniejsze przestrzeganie zasad oznaczania pojazdów i ich własnej pozycji. Drugi utrzymywanie lepszej łączności radiowej niż miało to miejsce wcześniej. Kolejna sprawa.
Ukraińcy zostali po raz kolejny wciągnięci w walki powietrzne, które dla ich lotnictwa mogą zakończyć się tylko źle, ponieważ Rosjanie zadają Ukraińcom odczuwalne straty. Dla Rosjan utrata dziesięciu czy nawet dwudziestu samolotów Su trzydzieści tudzież Su trzydzieści pięć jest oczywiście bolesna, ale dla Ukraińców utrata choćby jednego Su dwadzieścia siedem czy miga dwadzieścia dziewięć staje się już katastrofą, bo tych samolotów nie ma jak zastąpić. I chociaż Ukraina ma obiecane dostawy Miraży, Gripenów i kolejnych F szesnaście, to póki co po kilku miesiącach szkolenia, zabiegów, szumnych zapowiedzi i generalnie szumu medialnego w temacie F szesnaście, Ukraińcy mają zaledwie kilku, w porywach kilkunastu pilotów zdolnych do kierowania samolotem F szesnaście. A za chwilę będą mieli podobny problem z wyszkoleniem personelu do Miraży i Gripenów. Jednym słowem, gdy Rosjanom uda się wykrwawić ukraińskie lotnictwo, nastąpi sytuacja, w której zrealizowana zostanie w praktyce stara zasada nec Hercules contra plures. Otóż w momencie, gdy Ukraińcy poniosą znaczące straty w ludziach i sprzęcie, do akcji wejdą znacznie liczniejsze siły rosyjskie, które zdominują niewielką ilość zachodnich maszyn samą swoją liczbą. No bo powiedzmy sobie szczerze, jeżeli na jednego ukraińskiego F szesnaście przypadnie dwadzieścia czy nawet czterdzieści samolotów bojowych spod znaku czerwonej gwiazdy, to zrobi się niezbyt wesoło. A tak na marginesie to część widzów lubi pytać w komentarzach, dlaczego Rosjanie nie zniszczyli mostów na Dnieprze i tak dalej, dlaczego ja tak chwalę siły rosyjskie. No cóż, ja mogę zapytać równie zgryźliwie jak ci widzowie, jak to jest, że wojna trwa już tyle czasu, skoro pewien słynny polski generał w polskich mediach już w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czy nawet w marcu, zapowiadał, że wojna jest skończona w kilka tygodni. Reasumując, obu stronom od samego początku pewne rzeczy się nie udają, a wojna na Ukrainie jest tym samym co wojna domowa w Hiszpanii. Wielkim poligonem testowym zarówno dla sprzętu zachodniego, jak również wschodniego. Nie można także zapominać o jeszcze jednej kwestii, a mianowicie o umiędzynarodowieniu wojny. W ostatnich dniach pojawiły się doniesienia na temat ataków przeprowadzonych przez Ukraińców na cele rosyjskie w Syrii, gdzie ukraińskie oddziały specjalne miały zorganizować atak na rosyjską bazę położoną niedaleko Aleppo w Syrii. Zgodnie ze źródłami zachodnimi na terenie rosyjskiej bazy miało dojść do serii poważnych eksplozji, które zapowiadają poważne zniszczenia. Aktualnie w rejonie Aleppo nie działają już oddziały dżihadystów. Warto jednak podkreślić, że nie jest to pierwsza próba podejmowana przez ukraińskie oddziały specjalne do przeniesienia wojny na terytorium wroga. Już wcześniej pojawiały się doniesienia na temat działań podejmowanych przez Ukraińców, chociażby na terenie Rosji, gdzie dokonywano ataków między innymi na załogi rosyjskich samolotów bombowych wykonujących zadania bojowe nad Ukrainą. Podobne działania miały wywołać w Rosji atmosferę strachu, ale wydaje się, że przyniosły raczej odwrotne rezultaty. Rosjanie zaczęli tym bardziej popierać wojnę, bo jeśli ktoś podejmuje działania, które można by z dużą dozą niechęci do tego kogoś określić mianem terroru wymierzonego w obywateli, którzy nie są w czynnej służbie, to raczej będzie to budziło sympatię dla ofiary niż dla sprawców, nawet jeśli działali oni ze słusznych w swoim mniemaniu pobudek. A co się tyczy ostatnich wydarzeń z Syrii, to trzeba powiedzieć sobie otwarcie, że już wcześniej Ukraińcom udała się podobna sztuka, gdy zdołali nawiązać współpracę z władzami malijskimi, które walczyły z oddziałami wchodzącymi w skład tak zwanej grupy Wagnera. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów, za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw. A czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy. A wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.